Witam serdecznie na moim kanale. W końcu zaczyna się coś dziać. Mamy wszystko do montażu gaźnika dellorto dwadzieścia metrów, zobaczcie. Gaźniczek, króciec. Zobaczcie. Na projekcie wygląda on trochę lepiej, ale będzie pięknie pasować. Nic się nie bój. Guma niestety niebieska. Chciałem czarną, ale summa summarum wziąłem niebieską, bo filtr jest niebieski, ale czarnej gumy nie było. Opaseczki jakieś, mam nadzieję, że będą pasować. Dobra, ja biorę się za demontaż starego gaźnika. Mam nadzieję, że dziś będziemy palić maszynę.
No i majstry, słuchajcie, sprawa wygląda tak. Mi oczywiście bateria padła. Gaźniczek zamontowany. Yy, pociągnę sobie przewód tędy. Trochę nie pasuje yy, linka gazu, ale troszeczkę przy, yy, przesunąłem gaźnik i mam nadzieję, że będzie ok. Sanie, piękny dostęp. No niestety spróbuję to rozciągnąć gumę od yy, węża, żeby był oryginalny, ale mam ten niebieski, więc go założę. Nie odpalałem jeszcze. Nie odpalałem jeszcze. Yy, spróbujmy go odpalić. Zalane, ssanie podniesione. Nie wiem, czy się nie leje z gaźnika. Nie wiem, jak się lampy włączy. Ale to się nie da już lampy włączyć, jak się nagrywa. Dobra. A, fajki nie ma. Dobra. Zapłonie? Jest. To jest pierwsze uruchomienie. Dobra. Także jest zajebiście, wszystko działa. Filterek zakładam. I może jakaś szybka kurwa przejażdżka dzisiaj jeszcze. Nie chcę się tłuc, bo tam mi się łańcuszek tłucze. Zobaczymy. Dobra, montuję łańcuszek i montuję y, filtr i może pojadę się przejechać. Zobaczcie, majstry, tak to się prezentuje. Filtr powietrza jest beznadziejny. Jeszcze coś trzeba podregulować. Wszystkie dysze, które były na filmie, są zamontowane, nic nie zmieniałem. Nie pamiętam, która jest która jest. Nie jestem w stanie określić, czy ma mniej mocy, czy ma więcej mocy przez ten filtr, bo J A P jest nie, niemiłosiernie na wysokich obrotach. Ja jadę się przejechać jeszcze jakąś rundkę. Wy zobaczcie, jak to się prezentuje. No majstry, ja już na kwadracie.
Jazda próbna nie odbyła się bez problemów. Odpadł tłumik, kurwa, wyrwało go. Yy, skrzynia coś przestała biegi zmieniać, ale odkręcił się ten zmieniacz tam po na silniku. Ogólnie gaźniczek fajnie. Fajnie chodzi. Jedyne co bym dał większe, to większą bym dał dyszę główną, bo już na takiej pełnej parze tak jakby troszkę przerywał. Ogólnie wyszło parę mankamentów w ogarze, czyli stukający ten łańcuszek, to już tak jak mówiłem, i stukają też pierścionki. Nie wiem, czy trzeba będzie robić szlif na tłoka, czy, czy nie. dwa tysiące kilometrów na tych pierścionkach jest zrobione około, mniej więcej. Nie wiem, ja tam się nie znam. Dobra. To dzięki za oglądnięcie, zostawcie suba, ja montuję filmik, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Totalnie na spontanie wszystko dzisiaj nagrywane, także nie wiem, co z tego będzie. Trzymajcie się. Hej. No panowie, piękna impreza, wyrwało tłumik. <laughs> Dzięki, zajebiście.